Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie, co osoba, o której myślimy, co zamierza, czy ma wobec Was jakieś plany, z czym do Was wychodzi w najbliższym czasie. I będzie to czytanie bezterminowe, czyli w którym momencie otworzycie to czytanie, to będzie ono miało dla Was ważny przekaz. Pamiętajcie oczywiście, że nie ze wszystkimi może ten układ rezonować, więc bierzcie tylko to, co tutaj do Was przemawia. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmikami, które wrzucam tutaj na YouTube'a. Przechodzimy teraz do czytania. Co myśli ta osoba o Was, co zamierza, jakie ma plany wobec Was w najbliższym czasie. Zobaczmy w takim razie. Jakie są jej uczucia, emocje względem Was? Zobaczmy, co tutaj się zadziało. Co zostało w przeszłości lub jest ukryte przed Wami. Co jest w myślach tej osoby. Co chciałaby Wam dać ta osoba? Co sprzyja temu, tej relacji i co może Was dzielić, co nie służy tej relacji.
No mamy tu sytuację rozstaniową, kartę wieży, więc mamy tu sytuację, że ta osoba jakby ma poczucie, że ten związek nie ma przyszłości, że tutaj już jakieś sprawy między wami się zakończyły diametralnie po prostu w sytuacji, w jakiej byliście, nastąpił rozkład związku, nastąpiło rozstanie, odejście partnera. To mogły być bardzo jakieś gwałtowne sytuacje, coś zadziało się między wami niespodziewanie. Utrata po prostu miłości. Wypaliły się być może też jakieś uczucia. Jednocześnie można powiedzieć, że ta osoba uświadomiła sobie, że sytuacja ją za bardzo przerosła. Nie jest w stanie udźwignąć ciężaru tego związku w jakiś sposób, bo w myślach tej osoby jest dziesiątka buław. Ta osoba chce porzucić tą relację i pójść w nowym kierunku, ponieważ jest tu brak porozumienia. Nie widzi ona tutaj szans na rozwój tej relacji, nie widzi szans na pójście z wami w krok naprzód. Widać, że ta osoba jest zmęczona tym, co tutaj się zadziało. Być może za dużo spraw się w międzyczasie zadziało. Być może jest tu też ucieczka taka od zobowiązań. Osoba uważa, że za dużo jest konfliktów, za dużo nieporozumień i nie jest w stanie dźwigać całego ciężaru na swoich barkach. Jednocześnie karty pokazują, że ogólnie było tu brak porozumienia.
Ukazuje taki okres, w którym energia tej osoby jest zablokowana na siebie, na Was, można powiedzieć, czyli w Waszym związku nie było już porozumienia, nie było rozmów, nie było wyjaśniania spraw, nie było nadziei na wyjaśnienie pewnych spraw, całkowite takie zablokowanie się na siebie. Być może było wiele sytuacji, z których mogliście skorzystać, być może Wy próbowaliście w jakiś sposób dotrzeć do tej osoby, ale pokazuje się, że mimo to wszystko nie było żadnego działania. Przeciwnie, wszystko zaczęło tutaj ciążyć i ta osoba nie potrafiła się już zmobilizować do działania, ani próbować cokolwiek zmienić. Można powiedzieć, że generalnie ta osoba ma bardzo dobre wspomnienia z początków waszej znajomości, bardzo dobrze jakby powraca do sytuacji, które miały miejsce wcześniej. Być może liczyła na to, że gdzieś te uczucia między wami przetrwają, te, które były na początku, że być może one się w jakiś sposób odrodzą, ale to odchodzi już do przeszłości. Ta osoba nie chce już wspominać, nie chce już dostawać tego impulsu. Może oznaczać też taką chęć, że za bardzo idealizowała ona pewne sprawy i teraz czuje się rozczarowana. Pragnie uwolnić się od wspomnień, które kojarzą jej się z tej sytuacji, w jakiej się znalazła, są jakby nie na miejscu, tak? Kojarzą jej się z czymś przyjemnym, a sytuacja, która tutaj zaistniała, tak naprawdę taka nie jest. Co ta osoba chciałaby w stosunku do Was? Pokazuje się, że ta osoba nie chciałaby tracić kontaktu z Wami, nie chciałaby zamykać się w tej znajomości całkowicie, natomiast ona jest bardziej skłonna do znajomości na stopie bardziej przyjacielskiej, bardziej koleżeńskiej.
Jest w stanie tutaj spotykać się z Wami, spotykać się w gronie przyjaciół i miło spędzać z Wami czas, ale już nie w jakiejś jednostkowej, intymnej relacji, ale bardziej na płaszczyźnie przyjacielskiej. Co Was wzmacnia, co sprzyja, to zachowanie równowagi w całej tej znajomości i znalezienie bilansu, tak? Znalezienie nie bilansu, tylko balansu w całej tej sytuacji i przyjrzenie się wszystkim za i przeciw, tak? Znalezienie takiego złotego środka, uświadomienie sobie, gdzie jest prawda, nie banie się tej prawdy, która tutaj wynikła, bo być może ten związek od początku nie miał racji bytu, może od początku powinna ta relacja iść w innym kierunku, w kierunku właśnie dobrej przyjaźni, znajomości. I tutaj jakby karty mówią, sprzyja Wam to, żeby uświadomić sobie, jakie popełniliście błędy w tej relacji, naprawienie tej sytuacji dzięki właściwemu rozpoznaniu, czyli przeanalizowaniu swoich działań, ocenieniu je i wzięciu odpowiedzialności za to, co się stało. I jednocześnie karta mówi o tym, że w całej tej sytuacji należałoby też uniezależnić się od swojego partnera i zachować tą równowagę, zachować niezależność, uwolnić się od tego, co nam przeszkadza i nie tkwić po prostu w relacji, która nam po prostu nie służy, tak? Co Wam może nie służyć w tej sytuacji? No, karta pokazuje nowy początek, czyli generalnie karta mówi, żeby nie wracać do początku, nie próbować wskrzesić tej relacji na nowo, nie próbować czegoś przywrócić, co już umarło, tak?
Żeby również nie podejmować decyzji bez przemyślenia, bo kartą przeciwstawną macie tu sprawiedliwość, a więc przemyślenie wszystkiego, wzięcie pod uwagę wszystkich ważnych aspektów waszego życia i podjęcie właściwej decyzji, a więc to, co wam nie służy, to takie zaskakujące zachowania bez przemyślenia, bez odpowiedzialności. To takie właśnie działania nagłe, wskakiwanie do wody bez przygotowania, tak? I karty jakby mówią, że to nie będzie Wam służyło, tak? Nie umocni niczego, ani nie przywróci tu żadnej sytuacji z przeszłości. Należy pójść coś nowego po dokładnym rozeznaniu sytuacji. Zobaczmy jeszcze, co powiedzą Wam karty Kipera. Co tutaj może się jeszcze ważnego dla Was wydarzyć w tej sytuacji, którą tutaj macie z Waszą drugą połówką, osobą, o której myślicie. Wy możecie bardzo dużo myśleć o tej osobie, bardzo dużo poświęcać jej uwagi i swojego czasu, tak? Czyli gdzieś jeszcze nie ma tego do końca zrozumienia całej tej sytuacji, ciągle być może przeżywacie to, co się dzieje. Natomiast karta sugeruje, że coś jest jeszcze do przepracowania, że jeszcze nie jest to jakby wynik ostateczny. Jeśli mówimy tu o jakimś zaangażowaniu tej drugiej osoby, to Karty mówią, że może tu być aktywność ukierunkowana na ucieczkę od wiązania się, od zbliżenia tej osoby do Was, że będzie tu czas na poświęcenie się pracy i pójściu jakby w innym kierunku. Możecie się też spodziewać czegoś pozytywnego i że do Was nadejdzie. Coś, czego się nie spodziewaliście, jakaś przyjemna, pozytywna odmiana losu, tak? Zobaczmy, z czym może być związana ta odmiana losu. To mogą być jakieś Wasze sprawy rodzinne, sprawy domowe. To miejsca takie, w których czujecie się dobrze. Mówi o tym, że nastąpi niebawem to, czego oczekujecie w związku z tą sytuacją, czyli możecie być spokojni co do rozwiązania się tej relacji tutaj między Wami, tak? Czyli sytuacja jakby, w której się znaleźliście z tą osobą, o której myślicie, zakończy się w jakiś sposób dla Was pozytywnie. Możecie być nastawieni, że to, na co czekacie, w niedługim czasie nastąpi. Wymaga jednak jeszcze pewnego przepracowania pewnych sytuacji, nieoczekiwania jakby natychmiastowo, że coś się tutaj zadzieje. Są tu jakby pewne zadania jeszcze do wykonania, żeby ten rezultat przyszedł. Jest jeszcze jakby coś do przepracowania. Czyli takie przemyślenie wszystkich spraw za i przeciw i wtedy dopiero sprawy zakończą się pomyślnie dla Was w tej sytuacji, w związku z tym oczywiście z tą osobą, o której tutaj myślicie. Dziękuję bardzo za to czytanie, pozdrawiam Was i do zobaczenia.